Dziś bardzo miły dzień. Nie tylko dla mnie, ale przede wszystkim dla siedmiu rodzin, które otrzymały klucze do swojego nowego mieszkania. Właśnie tutaj, w kamienicy przy ulicy Piłsudskiego jest ich nowe miejsce do życia. Bardzo się cieszę, bo to osoby, które często były wykwaterowane z przyczyn technicznych z innych kamienic i były w mieszkaniach przejściowych i czekały właśnie na to docelowe mieszkanie. No i dzisiaj tak się stało, to siedem mieszkań, już za chwilę kolejne. Cieszę się również dlatego, że tutaj znalazły mieszkanie osoby z niepełnosprawnościami, często uwięzione na trzecim piętrze, nie wychodzące w ogóle z domu. Dziś mają mieszkanie na parterze, dostosowane dla takich właśnie osób, z podjazdem i z windą, dlatego myślę, że jest to dla nich bardzo, bardzo szczęśliwy dzień.
My się cieszymy jak dla taty, bo na wózku inwalidzkim.
Klucze wręczam, klucze wręczam. Klucze. Niech wam się dobrze mieszka. Dobra? Dbajcie o siebie, dbajcie o to. Nie płaczcie, trzeba się dzisiaj cieszyć. Trzeba się, trzeba się dzisiaj cieszyć, naprawdę. Naprawdę. Niech wam się fajnie mieszka, życzę powodzenia i trzymam kciuki za was.